A nie otwierajcie mi tych drzwi. Nie dość, że ma trypra, to jeszcze chcecie go przeziębić. Ej. Nazwisko, imię, adres partnerki. Znaczy tej, co ją pan dupczył. No musimy ją natychmiast zawezwać, bo będzie częstować dalej.
Nie wiem.
Jak to pan nie wie? No był tu taki, co się upierał, że złapał solo. Na skutek masturbacji. Nie wie pan, kogo pan chędożył?
Nie wiem. No. Jakaś studentka ze Szwecji. W klubie ją raz spotkałem i tyle ją widziałem.
A, no ja tu właśnie widzę, że to jakiś <laughs> nietypowy tryperek. Kapitalistyczny.